Okej, cześć, cześć, czołem, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i dokładnie tak, z tego co widzicie na swoich ekranach będzie to kolejny gameplay z komentarzem poświęcony otwartej becie Battlefielda pierwszego, która teraz trwa nam jeszcze w najlepsze. I w dzisiejszym materiale postaram się przedstawić już na spokojnie i na sucho wszystkie elementy, które niekoniecznie grają lub niekoniecznie mi się podobają, wszystkie te funkcje, których wprowadzenie jest dyskusyjne, wszystkie te rozczarowujące rzeczy, które mam nadzieję, że zostaną poprawione. No i przyjrzymy się również balansowi i rzeczom, które są kompletnie spaprane, czyli bugom i niedopracowaniom, które też wydaje mi się, że powinny być przynajmniej załatane do premiery, do finalnej premiery gry. Oczywiście ten film spotka się z moimi subiektywnymi opiniami, z niektórymi rzeczami niekoniecznie musicie się zgadzać, ale mam nadzieję, że mimo wszystko pokażę Wam to, co powinno rzeczywiście zostać przez programistów z DICE poprawione. Także bez dłuższej gadaniny przejdźmy do rzeczy. Zacznijmy może od zmiany, która moim zdaniem byłaby jednym z najfajniejszych i najbardziej ciekawych elementów dostarczonych w nowej odsłonie Battlefielda. Mówię tutaj oczywiście o mapie odrodzeń w czasie rzeczywistym. W każdej wcześniejszej odsłonie gry mieliśmy zawsze bardzo ładną, intuicyjną, ale prostą mapę tych odrodzeń. Mogliśmy oczywiście dokładnie określić, gdzie chcemy się odrodzić, na którym punkcie. Również mogliśmy się odradzać za naszymi towarzyszami, jednak to nie do końca było zawsze precyzyjne, nie do końca zawsze widzieliśmy, co się dzieje na tym polu bitwy i doprowadzało do sytuacji, gdzie odradzając się od razu ginęliśmy, ponieważ nie widzieliśmy przeciwników, którzy byli obok naszych teammateów, nie widzieliśmy tego, co dokładnie się dzieje i nasz styl gry, można powiedzieć, nie odzwierciedlał tego. Jeżeli chcieliśmy od razu wejść w bitwę, to często po prostu irytowaliśmy się tym, że od razu nas ktoś zabijał, ponieważ rzeczywiście przeciwnicy, można powiedzieć, już byli w stanie osaczyć ten punkt, mimo że my na mapie nic takiego nie widzieliśmy. Tutaj natomiast miało to być zmienione, miało to być zupełnie oddane w pełnym trójwymiarze, mieliśmy mieć dostęp do każdego punktu, można powiedzieć wizualnie określić sobie to, ile przeciwników, ile naszych towarzyszy jest aktualnie na tym punkcie, czy znajdują się tam jakieś pojazdy, czy nie. I to wszystko miało zostać naprawdę super graficznie przedstawione. A co za tym idzie, nasze odradzanie miało być skuteczniejsze, bardziej precyzyjne, mieliśmy dokładnie znać naszą lokalizację, ale niestety pomysł ten, jak i wykonanie zostało naprawdę kompletnie spartalone. Pierwszy zarzut to to, że mapa jest za bardzo oddalona. Tak naprawdę to, co widzimy na ekranie odrodzenia, to jest jedna wielka chmura brązowego pyłu, ponieważ pewnie to jest również zależne od mapy, ale w tym momencie widzimy naprawdę jedną wielką chmurę pyłu i nic więcej. Mamy tylko i wyłącznie ikony, które również moim zdaniem są nie tyle krokiem wstecz, co po prostu mniej prostą i intuicyjną wersją wcześniejszych ikon, ponieważ w tym momencie na przykład jeżeli drużyna przeciwna przejmuje punkt, Nie jest to aż tak dobrze graficznie przedstawione, ponieważ te punkty zmieniają swój kształt i musimy poświęcić chwilę, aby, można powiedzieć, zorientować się, co się aktualnie dzieje na punkcie. To jest moim zdaniem naprawdę zmarnowany potencjał tego elementu, ponieważ to, co widziałem na wczoraj pokazach przedpremierowych gry na tej poprzedniej mapie, można powiedzieć z alfy, pokazywały mi naprawdę masę, masę fajnych rzeczy właśnie związanych z tą mapą 3D i oczekiwałem, że rzeczywiście to będzie jeden z naprawdę bardzo ciekawych elementów, który niestety, jak widzę, został potraktowany nieco po macoszemu lub można powiedzieć, że jednak postanowili, że z różnych przyczyn, że po prostu okroją go z tej funkcji i moim zdaniem wcześniejsza wersja mapy mogłaby tutaj się po prostu sprawdzić lepiej, ale zobaczymy, miejmy nadzieję, że to zostanie zmienione. Sama mapa moim zdaniem jest niezbyt trafionym wyborem, jeżeli chodzi o dobór lokalizacji i ogólny jej wystrój do tej bety, ale do tego DICE już zdążyło nas przyzwyczaić, ponieważ chociażby w trójce oddało nam na samym początku mapę Metro, która od samego początku tej gry była takim solidnym clusterfuckiem i chociażby na podboju grał się w nią bardzo, bardzo ciężko. Później dopiero oczywiście została udostępniona Caspian Border, która już była znacznie lepsza. W czwórce oczywiście od samego początku mieliśmy dostęp do dobrej mapy, no i w Hardline znowu dostaliśmy dosyć prostą i nużącą mapę i w tym przypadku jest, nie powiem nie inaczej, ale jest bardzo podobnie, ponieważ moim zdaniem, jeżeli udostępniamy jakąś mapę już w becie i chcemy pokazać, można powiedzieć, główną siłę gry, to ta mapa powinna być jak najlepsza, powinna być jak najbardziej różnorodna, żeby gracze rzeczywiście, rzeczywiście nie znudzili się nią zbyt szybko, powinna mieć swój taki sekret, mieć taką tajemniczość, mroczność, można powiedzieć, a tutaj tego nie mamy. Dodatkowo mapa jest wystrojem podobna do mapy z Battlefronta, co przez to niektórzy gracze twierdzą, że rozgrywka właśnie przez to wygląda zbyt podobnie do tej właśnie z Battlefronta, co moim zdaniem jest kompletną bzdurą i w tego Battlefielda zupełnie inaczej gra się niż w Battlefronta, mimo że w niego nie grałem zbyt długo. Sam układ tej mapy udostępnionej w becie nie jest zbyt dobry, ponieważ moim zdaniem zbyt bardzo przedstawia, przypomina mapę dostępną w Battlefieldzie czwartym. Jest to mapa Golmund, nie pamiętam jej dokładnej nazwy, ale układ punktów, rozmieszczenie budynków bardzo mi ją przypomina, naprawdę. Nie spotkałem się z tą opinią w internecie, w żadnym, można powiedzieć, źródle, ale moim zdaniem tak jest. Zresztą nawet mogę wam wkleić tutaj screen, który to w jakiś sposób uzewnętrzni, ale mimo wszystko ta mapa, mimo tego, że może się po kilku godzinach znużyć i ten layout jest bardzo podobny, jest ok, naprawdę, nie jest to najbardziej, najtragiczniejszy wybór. Dalej pamiętajmy mapę Metro z pierwszych pokazów Battlefielda trzeciego, który i oczywiście z pierwszej bety Battlefielda trzeciego. I od razu mówię, że i Metro, i ta mapa nie jest zła, ale moim zdaniem po prostu mapa dostępna w becie powinna przedstawiać jak najwięcej dobrych stron gry, żeby później można było dobierać te mapy wedle swoich upodobań. Jeżeli chcemy grać na mapie wielkiej, która jest otwarta, na której można pobiegać, poskakać, pojeździć czym się chce, Powinniśmy mieć taki wybór, ale mapa, na której można powiedzieć chcemy przetestować grę po raz pierwszy, powinna być jak najbardziej uniwersalna. I właśnie o to chodzi mi w tymże elemencie. Kolejnymi elementami, nad którymi chciałbym się skupić, są balans i uproszczenia. Zaczynając od tego pierwszego, balans i tak naprawdę jego brak towarzyszy nam przy każdej premierze nowej gry z serii Battlefield. I w trójce, i w czwórce, i w Hardline były elementy, które były na początku bardzo niezbalansowane, ale koniec końców wraz z oczywiście czasem gry na rynku DICE udawało się znaleźć złoty środek w balansie każdej z klas, każdego pojazdu, każdego gadżetu, który mieliśmy na wyposażeniu i rzeczywiście mam nadzieję, że również w tym momencie, w tym przypadku tak będzie. Jednak na razie jest naprawdę tragicznie. I pierwsze z brzegu to, co przychodzi mi na myśl, to są czołgi, które są najbardziej przesadzonym elementem w tym momencie. Praktycznie żadna z klas nie ma żadnej skutecznej broni przeciwko ciężkim pojazdom pancernym, a do tego same pojazdy pancerne mają zestaw skutecznej broni zarówno przeciwko piechocie, jak i innym pojazdom, co czyni je jeszcze bardziej śmiercionośnymi. To jest coś, co w tym momencie jest naprawdę niesamowite, ponieważ chociażby po wszelkich screenshotach, które latają po internecie, latają po wszelkich redditach, po społeczności, możemy zauważyć, że czołgista, który jest naprawdę już, można powiedzieć, zaawansowany i który już się wdrożył w te czołgi, jest w stanie wykręcić niezwykły wynik. Powiedzmy, to były wyniki rzędu 50 zabójstw i 0 śmierci lub coś w tym stylu. Nawet sam, zresztą to możecie zauważyć po gameplayu, byłem w stanie naprawdę wykręcić niesamowite statystyki i wydaje mi się, że w tym momencie broń dostępna chociażby na wyposażeniu tego Assaulta, tego technika, nie jest w stanie skutecznie i w szybki sposób pozbyć się tego ciężkiego pojazdu, ponieważ to oczywiście te granaty i ten śmieszny dynamit, który nawet teraz nie przylepia się do tych pojazdów, jest naprawdę, naprawdę zbyt słaby i w tym momencie, jeżeli technicy chcą pozbyć się chociażby jednego lekkiego czołgu, muszą współpracować, musi ich być grupa i muszą zgrać się w taki sposób, aby rzeczywiście, można powiedzieć, pozbyć się tego czołgu synchronicznie. Mam nadzieję i oczywiście raczej zostanie to załatane, również czołg zostanie okrojony z jednej głównej broni, ponieważ w tym momencie tak jakby ma dwie główne bronie, ma ten kartacz, który jest kosmicznie skuteczny przeciwko piechocie i ten główny pocisk, który równie dobrze może tak samo skutecznie rozprawić się z pojazdami pancernymi. Ale drugą rzeczą, która jest moim zdaniem jeszcze niezbalansowana, jest klasa snajperów. Głównie przez to, że oni mają zarówno dostęp do broni, która jest genialna na dłuższym dystansie, mowa tutaj oczywiście o ich karabinach, jak i o pistoletach, o których wspomniałem już we wcześniejszym materiale, które moim zdaniem są zbyt mocne i w krótkim dystansie dają im naprawdę przewagę, przez co mogą naprawdę być skutecznymi zabójcami, może nie bardzo, bardzo przesadzonymi, ale bardzo skutecznymi i przez to wydaje mi się, że choćby przez nerf pistoletów zapewne ich rola będzie mniej skuteczna. Oczywiście takie rzeczy chociażby jak szybkość odnawiania się zasobów w naszym ekwipunku, czy strzelba dostępna na wyposażeniu, która ma zbyt wielki zasięg, to są już takie niuanse, które również istnieją, ale również pewnie DICE i głównie przez pomoc społeczności zostanie powiadomiona i to naprawi. Także mam nadzieję, że w tym aspekcie również będzie wszystko poprawione i w końcu DICE uda się znaleźć taki złoty środek, gdzie ten balans zostanie idealnie wyważony. Ale druga rzecz, która już naprawdę mi się nie podoba, to są uproszczenia. Jest to oczywiście również związane z premierą wcześniejszej gry, ponieważ już Battlefront był bardzo uproszczony i ten gameplay z Battlefronta miał być przede wszystkim taki naprawdę satysfakcjonujący, miał przynosić jak najwięcej przyjemności, ale nie miał być w żaden sposób skomplikowany. I wydaje mi się, że tutaj DICE poszło właśnie o krok za daleko, jeżeli chodzi o Battlefielda, bo oczywiście w Battlefroncie mogło tak być. Rzeczywiście to jest gra zupełnie inna, to jest gra, która ma przynosić jak najwięcej przyjemności. Nawet gracze, którzy nie mieli wcześniej dużo do czynienia z FPS-ami, mogli się tam, można powiedzieć, rozwinąć i zobaczyć, że rzeczywiście są w stanie coś jednak zagrać. Tutaj, moim zdaniem, uproszczenia nie są drogą do rozwoju tej gry, ponieważ na przykład chociażby pojazdy odnawiające się dopiero przy odrodzeniu, a nie czekające na nas spokojnie na punktach, są już swego rodzaju krokiem w tył. Chociażby mega uproszczona drużyna, brak znaczników odpowiadającym naszym najbliższym towarzyszom, mniejsze bonusy za wszelkie akcje drużynowe są również czymś, co no, sprowadza nas do bardziej szukania naszego tylko i wyłącznie indywidualnego skilla, niż pomagania naszej drużynie, niż pomagania naszym teammateom, naszym towarzyszom, a także na przykład chociażby brak ważnych znaczników dotyczących odrodzeń naszych towarzyszy, których możemy oczywiście podnieść, których możemy zdefibrylować dostępnym na wyposażeniu medyka sprzętem, a także bardzo niewielkie znaczniki potrzeb leczenia i zaopatrzenia, czyli elementy, czyli rzeczy, które również zawsze od samego początku w serii były ważne i to, co odróżniało Battlefielda od innych gier, czyli właśnie wyrzucanie tych leczniczych apteczek i zestawów zaopatrzenia. I w tym momencie to jest na tyle uproszczone i na tyle okrojone, że coraz bardziej znika. Tak naprawdę już nawet tego czasem nie zauważamy. Jeżeli skończy nam się amunicja, to po prostu nie szukamy tego, ponieważ wiemy, że za bardzo tego nigdzie nie uświadczymy. Oczywiście możemy poprosić naszego innego teammate'a tymi komendami, ale to już nie ma takiego znaczenia. Mam nadzieję, że to również zostanie wprowadzone, że społeczność będzie wywierać taką presję na tym DICE, że rzeczywiście aż tego elementu tak nie uprości, że w którymś patchu zostaną wprowadzone wartościowe zmiany. No i w sumie ostatnią rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to jest głos lektora, który występuje na przykład przy zajęciu jakiegoś punktu lub czy o zmianie stanu jakiegoś punktu, który należał do nas. Myślałem, że on będzie tylko i wyłącznie w alfie, myślałem, że jest to, można powiedzieć, tylko i wyłącznie tymczasowy objaw, ale nie, po prostu zostawili go do bety.
Ale mam nadzieję, że w pełnej wersji gry zostanie zmieniony, ponieważ wytrąca on trochę z klimatu i immersja nie jest na tyle mocna, jaka mogłaby być. To jest już pierdoła, ale mimo wszystko mam nadzieję, że też będą te głosy zmienione na bardziej klimatyczne. I to jest w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że nie nudzi Wam się jeszcze Battlefield 1. Oczywiście nie tylko z niego będą gameplaye, mam już w zanadrzu kolejne filmy, chociażby unboxing i mam nadzieję, że z innych gier, także spokojnie Battlefield nie będzie jedynym tematem po moim powrocie. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach, możecie zalajkować. A ja Wam już dziękuję za oglądnięcie dzisiejszego gameplaya z komentarzem. Spodziewajcie się następnego w najbliższych dniach tygodnia. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, do usłyszenia następnym razem.